Hold up, I'm so in love with you. You got me down again.
Tak, to mój nowy komputer i jeśli dokładnie oglądaliście jego montaż, to wiecie, co w trawie piszczy. Ale pamięć bywa zawodna. Dlatego postaram się Wam przypomnieć co nieco. Jeszcze pachnącą nowością jednostkę tworzy Intel Core i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset K. Płyta główna ASRock Z trzysta dziewięćdziesiąt Taichi, cztery moduły dominatorów R G B firmy Corsair, wreszcie G T X tysiąc osiemdziesiąt Ti w wersji Waterforce, dwa nośniki S S D Samsunga, odpowiednio modele jedno i pół terabajtowe dziewięćset siedemdziesiąt EVO Plus, zasilacz Super Flower Leadex Platinum o mocy osiemset pięćdziesiąt watów i obudowa Phanteks Evolv X. Chłodzenie komputera zostało zbudowane z komponentów marki Alphacool. Sam koszt zakupu jednostki przekroczył piętnaście tysięcy złotych, a głównym powodem zastosowania autorskiego L C miał być efekt wizualny, z którego, jak wiecie, nie jestem w stu procentach zadowolony, ale przecież nikt i nic nigdy nie będzie idealne. Komputer o takiej specyfikacji aż prosi się o autorskie nastawy, to dlatego od razu po jego podłączeniu do sieci zabrałem się za regulację procesora i pamięci operacyjnej. Swojego sampla dziewięć tysięcy dziewięćset K ustawiłem na zegarze pięć gigaherców przy napięciu jednego i trzydziestu dwóch setnych wolta. Myślę, że to rozsądny balans między poborem energii a wydajnością oferowaną przez procesor na tym taktowaniu. Dominatory R G B wymagały poświęcenia z mojej strony dłuższej chwili. Ich startowy zegar to trzy tysiące sześćset megaherców z cyklem zegarów C L szesnaście, osiemnaście, osiemnaście, trzydzieści sześć. Moduły B D I Samsunga, w które wyposażył Corsair swoje nowe pamięci, pozwalają na dużo więcej. Ostatecznie ich zegar pozostał bez zmian, a ja dokonałem szerokich modyfikacji w zakresie pierwszo- i drugorzędnych tablic timingów. Poszczególne wartości są Wam prezentowane na ekranie monitora. Zapewniam, że nie jest to kres ich możliwości, ale nie należę do osób, którym zależałoby na walce o dziesiąte części procenta osiągów. Po zalogowaniu do systemu poświęciłem jeszcze kilka minut na overclocking karty graficznej. Tylko kilka minut, bowiem karta po podniesieniu power limitu do stu pięćdziesięciu procent pracuje zegarem bliskim dwóch tysięcy czterdziestu megaherców na układzie graficznym, a więc bliskim maksymalnemu dla G T X tysiąc osiemdziesiąt Ti. Z mojej strony jedyną większą zmianą było przytaktowanie pamięci do tysiąca pięciuset megaherców. Kolory ustalone, podkręcanie gotowe, tak więc czas na testy. Wielokrotnie podkreślałem, że żaden ze mnie pro player czy miłośnik gier, bo ostatnio więcej czasu spędzam przed konsolą grając w FIFA na P S cztery. Tak, wiem.
Dostanę za to burę. Komputera używam głównie do pracy i czasem wyjątkowo do P U B G, The Division dwa, tytułów Wargaming czy Cities Skylines. Oczywiście kiedy wychodzi głośny tytuł, to staram się go ogrywać, przynajmniej w takim stopniu, by poznać jego mechanikę i przy tym sprawdzić oprawę graficzną wraz z jej wymaganiami względem sprzętu komputerowego. Zanim skomentujecie wydajność oferowaną przez tę jednostkę, zerknijcie na moje stanowisko, w tym na monitory i ten główny M G dwieście siedemdziesiąt dziewięć, oferujący natywną rozdzielczość W Q H D przy stu czterdziestoczterohercowej częstotliwości odświeżania matrycy. W związku z tym w moim teście będę dążył do uzyskania niższego frame time niż przy sześćdziesięciu klatkach w celu zagwarantowania szybszego przeskoku z jednej klatki obrazowej do drugiej. W pierwszym teście w Battlefield pięć widać, że komputer mojego autorstwa jest w stanie zagwarantować rozgrywkę na poziomie bliskim stu dziesięciu klatek na sekundę. To dobry wynik, aczkolwiek chciałoby się jeszcze więcej. Na to jednak nie pozwala karta graficzna pracująca w B F pięć na pełnych obrotach. Szansę na zwiększenie płynności obrazu upatrywałbym w obniżeniu szczegółowości detali.
You came along,
Pamiętacie moje niedawne słowa o Assassin's Creed Odyssey? Niezależnie jaki sprzęt sprawdzałbym w tej grze, to i tak średnia klatek spadnie poniżej sześćdziesięciu. Tym razem z grą Ubisoftu spotyka się komputer za bagatela piętnaście tysięcy złotych. Być może sprzętowo warty góra osiem dziewięć, co i tak nie sprawia, że w rozdzielczości Q H D Odyseja będzie wolna od losowych spadków wydajności. Recepta? W tym przypadku musi być wypisana na obniżenie detali.
I persuaded.
Najczęściej ogrywanym tytułem przeze mnie w ostatnich kilku dniach jest Tom Clancy's The Division dwa. I wiecie co? Po raz kolejny przekonuję się, dlaczego warto korzystać z autorskich nastaw detali. Dywizja nie tylko świetnie wygląda, ale też znakomicie pracuje na moim setupie. Średnia F P S-ów to blisko sto dwadzieścia ramek obrazowych generowanych w każdej sekundzie rozgrywki. Pamiętajcie, że mówimy tu o grze nie w rozdzielczości Full H D, a Q H D, której wymagania względem karty graficznej są dużo większe.
I'm lost in the night. You came to my life.
Jednostka za piętnaście tysięcy złotych, czy tego chcemy czy nie, jest absolutnym overkillem dla takiej gry jak P U B G nawet w tysiąc czterysta czterdzieści p. Trzeba się naprawdę postarać, żeby klatkaż spadł poniżej stu czterdziestu F P S-ów. Zresztą przy GeForce G T X tysiąc osiemdziesiąt Ti w dodatku tak wykręconym możemy być spokojni o granie nawet w cztery K. Zobaczcie, jak pracuje World of Warships w tak wysokiej rozdziałce na maksymalnych nastawach graficznych. Moim zdaniem tytuł ten dzięki temu zabiegowi zyskuje niewiarygodnie na szczegółowości detali, a do tego oferowana płynność rozgrywki zadowoli praktycznie każdego gracza.
Chyba każdy z Was się zgodzi, że ten komputer to absolutna torpeda. A skoro o torpedach mowa, to i o statkach. Zachęcam Was bardzo gorąco do rejestracji w darmowej grze World of Warships. Do zgarnięcia są bonusy o wartości dwudziestu pięciu euro, między innymi dwieście dublonów, siedmiodniowa premka, a także dwa bardzo fajne statki Saint Louis oraz Premium Emden. Wystarczy, że zerkniecie do opisu i klikniecie w link. Dzięki temu także wspieracie kanał TechLipton. Pamiętajcie o tym. O, widzę, że sąsiad bogaty zainstalował sobie chłodzenie wodne w komputerze. czterdzieści stopni na karcie i na procesorze, no i przy tym cichutko, co nie sąsiad? O, jak fajnie. Panie sąsiedzie, chciałem, żeby tak było, ale popatrz pan. Jest taka i dziewiątka dziewięć tysięcy dziewięćset K, bardzo fajny procesor, no szybki, wydajny w grach i poza grami, no ale co z tego, skoro grzeje się do osiemdziesięciu siedmiu stopni Celsjusza w trakcie renderingu. No tak być nie powinno na autorskim L C. Jak wiecie, skalpowanie i dziewiątki dziewiątej generacji nie przynosi zbyt dużych korzyści. To jest, powiedzmy, gra warta kilku stopni Celsjusza, w związku z tym bilans zysków i strat był raczej po stronie niewykonywania skalpa i temu też przychyliłem się. W związku z tym zostawiłem ten procesor tak jak jest. On rzeczywiście osiąga dość wysokie temperatury, ale nie zagrażają one pracy układowi, to jest najważniejsze. W grach są one nieco bardziej ustabilizowane, w okolicach sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, grając w Division dwa. Natomiast dużo przyjemniej patrzy się na temperatury karty graficznej, która nagrzewa się maksymalnie do pięćdziesięciu trzech stopni Celsjusza. Byłoby jeszcze lepiej, gdybym zamontował większe chłodnice, ale to jest temat przyszłościowy. Zobaczymy, co będzie się działo z tymi, z tą kartą i z tymi komponentami za kilka miesięcy. Może też pokuszę się o jeszcze większą modyfikację tego zestawu. No. Tak wygląda kwestia temperatur, a teraz posłuchajcie, jak ten zestaw pracuje. Moi drodzy, i tak dobrnęliśmy do końca tego materiału. Cieszę się, że mogłem Wam pokazać mój nowy zestaw komputerowy już w takiej normalnej pracy, a nie tylko w etapie jego składania. Chciałbym podkreślić, że z jego wydajności jestem w stu procentach zadowolony, ba, jest to nawet zbyt szybki dla mnie zestaw, bowiem nie wykorzystam jego pełnego potencjału w premierce. Z pewnością spisuje się on tam bez zarzutu, a to jest najważniejsze, biorąc pod uwagę no, moją działalność, moją pracę wykonywaną na tym komputerze. Jeśli chodzi natomiast o gry, to jak już powiedziałem, gram głównie w The Division dwa, czasem World of Tanks, World of Warships, tykam się także Cities Skylines, a tam naprawdę taki sprzęt, powiedzmy sobie to szczerze, nie jest potrzebny nawet w tysiąc czterysta czterdzieści p.
Kwestia wizualna tutaj jeszcze ulegnie małym zmianom. Zmienię tę przedłużkę, jak już powiedziałem Wam w jednym z materiałów. Pokuszę się także o dwa czy trzy nowe odcinki, żeby już tych garbów się pozbyć, one nie wyglądają zbyt estetycznie. No i tak naprawdę będzie to jakby finał już tego wszystkiego związanego z Orange Modem. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Dajcie znać, co o tym sądzicie, jak widzicie ten zestaw i moje stanowisko nowe, także z nową podkładką S P C Gear, bardzo fajna zresztą. No i co? Widzimy się w kolejnym materiale na kanale TechLipton. Dzięki bardzo, że byliście ze mną. Łapa w górę i do zobaczenia. Pa, pa!